Cześć, witam Ciebie na moim kanale, ja jestem Dragon, a to jest materiał poświęcony grze Hogwarts Legacy. Jeśli znasz podstawy dotyczące rozgrywki, to zapraszam Cię do dalszej części materiału, w której omawiane są newsy. Jeśli natomiast jesteś tutaj nowy, to zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz zapraszam do materiału. Pozdrawiam!
The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Hogwarts Legacy to trzecioosobowa gra RPG akcji z otwartym światem, która została osadzona w uniwersum Harry'ego Pottera. Produkcja stanowi owoc współpracy studia Avalanche Software oraz firm Portkey Games i Warner Bros. Interactive Entertainment. Fabuła gry zabiera nas do XIX-wiecznego Hogwartu. W trakcie rozgrywki wcielamy się w młodego adepta magii i czarodziejstwa, który potrafi panować nad starożytną magią. Kiedy gobliny i czarnoksiężnicy zawiązują niecodzienne przymierze, by zniszczyć czarodziejów i czarownice, nasze niezwykłe umiejętności sprawiają, że trafiamy w sam środek wywołanego przez nich chaosu. Od tego, czy uda nam się uporać z zagrożeniem, zależy los całego czarodziejskiego świata. Jako że akcja gry toczy się na wiele lat przed wydarzeniami znanymi z książek i filmów o Harrym Potterze, próżno tu szukać w większości znanych z nich postaci, niemniej pojawią się tu pewne znajome twarze. I to jest, słuchajcie, moment, przy którym chciałbym się na chwilę zatrzymać, ponieważ właśnie to, że twórcy osadzili fabułę tej gry w XIX-wiecznym Hogwarcie, sprawia, że mają niemałą tutaj dowolność, tak, w kreowaniu tego świata przedstawionego i mogą odciąć się tak naprawdę od wydarzeń opisanych w książkach o Harrym Potterze. Moim zdaniem jest to dobry zabieg. Zobaczymy, do czego to nas zaprowadzi i myślę, że na tej podstawie może być to dosyć solidna fabuła. To natomiast, co nie przekonuje mnie do tego, że to będzie solidna fabuła faktycznie, to, że jest to jednak gra z otwartym światem. Jest to gra z otwartym światem, który pozwala nam kreować swoją własną postać, więc może zdarzyć się, że ta postać będzie na przykład bezpłciowa, <laughs> tak krótko mówiąc. Zawsze jednak gry, osobiście uważam, że jednak gry, które mają określoną tą postać od początku, tak? Wiemy, kim jesteśmy, wiemy, jakie ma ta postać motywacje, czego chce dokonać i co już przeszła, co ma za sobą, to osobiście uważam, że tego typu gry mają przewagę, tak, w kreowaniu tej fabuły, żeby ona była faktycznie jakaś mocniejsza. Ale dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No, przekonamy się już niedługo, bo premiera 10 lutego.
Osobiście też bardzo czekam na tą grę, więc na pewno myślę, że pojawią się jakieś z niej materiały, ale czy to będzie gameplay, czy let's play, to zobaczymy. Przechodząc dalej do mechaniki, w Hogwarts Legacy akcję oglądamy z perspektywy trzeciej osoby. Zabawę rozpoczynamy od stworzenia postaci. Gra pozwala nam wybrać jej płeć oraz zdecydować o jej wyglądzie. Następnie zostajemy przydzieleni do jednego z czterech domów, czyli Gryffindoru, Hufflepuffu, Ravenclaw lub Slytherinu. Dalej nie pozostaje nam nic innego, jak rzucić się w wir wyzwań i wydarzeń. Lwią część rozgrywki spędzamy w Hogwarcie. By zgłębić tajemniki sztuki magicznej, musimy uczestniczyć w lekcjach, w trakcie których uczymy się tworzenia amuletów obrony przed czarną magią, zielarstwa czy choćby warzenia eliksirów. Poza tym znajdziemy tu liczne zajęcia dodatkowe i opcjonalne aktywności. Stanowią one okazję do poznania innych uczniów, a z czasem wybrani młodzi czarodzieje i czarownice mogą dołączyć do nas jako nasi towarzysze. Ponadto nic nie stoi na przeszkodzie, by pomiędzy zajęciami swobodnie przemierzać Hogwart i odkrywać jego sekrety. Eksploracja szkoły i jej podziemi pełnych ukrytych przejść wymaga wykazywania się zręcznością, sprytem i spostrzegawczością, gdyż roi się tu od pomysłowych zagadek. No i właśnie tutaj kolejny raz chciałbym się przy tym zatrzymać, bo słuchajcie, jest to chyba pierwsza gra od ponad 10 lat, tak mi się wydaje, o Harrym Potterze, która w sposób taki właśnie otwarty, tak, jakby stawia gracza przed faktem tego otwartego świata, gdzie możemy po prostu tak naprawdę mieć dowolność, tak, w tym naszym kreowaniu tej postaci i w tych wydarzeniach, które na nas czekają. Możemy decydować, co chcemy tak naprawdę pierwsze zrobić. Więc jeżeli chodzi o tą eksplorację, jeżeli chodzi o te opisane wcześniej tutaj zagadki w tym artykule, nie wiem, jakiego typu to będą zagadki. Mam nadzieję, liczę na coś pokroju zagadek z serii Uncharted lub zagadek w Resident Evil. Takie zagadki, wiecie, zagadki środowiskowe, coś w tym stylu, tak, że trafiamy do jakiejś komnaty, trzeba coś zrobić, żeby z niej wyjść, trzeba sobie z tym poradzić, żeby dojść do jakiegoś skarbu, do jakiejś znajdźki. Tego typu właśnie zagadki były często w Uncharted, były często w serii Resident Evil i powiem wam, że lubię takie niebanalne zagadki tego typu, więc bardzo się jaram tutaj na ten aspekt tej gry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Niemniej na Hogwarcie świat gry się nie kończy. W rozległym świecie czarodziejów znajdziemy m.in. magiczną wioskę Hogsmeade czy pełen sekretów zakazany las. Przemierzanie tej rozległej krainy na piechotę nie jest najlepszym pomysłem. Na szczęście nic nie stoi na przeszkodzie, by przemieszczać się po niej na latającej miotle. Z czasem uczymy się także dosiadać rozmaitych magicznych stworzeń na czele z gryfami. I tutaj jest kolejny powód moim zdaniem do bycia zadowolonym z tego, co na nas czeka w Hogwarts Legacy, ponieważ jak widzicie teraz na filmie, no przemierzanie tej dużej mapy, tej rozległej mapy na gryfie to coś pięknego. W połączeniu z tą grafiką naprawdę jest na czym oko zawiesić i mam nadzieję, że tylko na tej grafice się nie skończy. Eksplorację tych olbrzymich połaci terenu urozmaicają zmienne pory roku i pełny cykl dobowy. Czyli właśnie, tak jak tutaj myślę, że ten cykl dobowy ok, natomiast zmienne pory roku nie wiemy, na jakiej zasadzie będą działać. Wydaje mi się, że będzie to po prostu wraz z postępem w fabule, tak? Czyli to by było coś, co najprościej zrobić, coś, co widzieliśmy w wielu innych produkcjach, w których właśnie zmienne pory roku były podyktowane progresem w fabule. <clears throat> Jako że czasy nie należą do najspokojniejszych, na naszej drodze często stają przeciwnicy. Starcia są dynamiczne i stanowią sprawdzian wszystkiego, czego nauczyliśmy się w bezpiecznych murach Hogwartu. Z trollami, czarnoksiężnikami czy goblinami walczymy, robiąc użytek przede wszystkim z różnorodnych zaklęć, na czele z telekinezą i czarami ogłuszającymi wrogów. Kluczem do sukcesu jest nie tylko łączenie zaklęć w widowiskowe i skuteczne kombinacje, lecz także robienie właściwego użytku z czarów obronnych oraz mikstur, które zapewniają nam różnorodne buffy. Odpowiednio zmiękczonych adwersarzy możemy wykańczać przy pomocy efektownych finisherów. W miarę postępów zdobywamy doświadczenie i rozwijamy postać, odblokowując nowe umiejętności i doskonaląc już posiadane. Z czasem możemy też samodzielnie warzyć eliksiry. Poza tym swój potencjał bojowy zwiększamy, zdobywając coraz lepsze wyposażenie, czyli standardowe mechaniki gry RPG. Tutaj nie mam dużo do dodania, zobaczymy, na jakiej zasadzie będzie to działać w grze. Kolejną ważną informacją jest to, że twórcy zapewniają, że w grze nie uświadczymy żadnych mikropłatności, mikrotransakcji. Natomiast szczerze byłbym tutaj... Ja jestem sceptycznie nastawiony do tego, ponieważ zastanawiam się, czy faktycznie tak będzie, czy na przykład wraz z jakimiś update'ami nie pojawią się płatne skórki do gry. No ale to zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie takich rzeczy i nie będzie z tym problemu. A wszystkie skórki będziemy odblokowywać w miarę postępu w fabule i jakimiś mniejszymi bądź większymi zadaniami pobocznymi. Hogwarts Legacy może pochwalić się oprawą graficzną wysokiej jakości. Tak, ta oprawa graficzna jest na wysokim poziomie, nie jest to jakiś szczyt możliwości technologicznych, natomiast jest taka bajkowa, jest bardzo fajna, pastelowa. Myślę, że jest na czym zawiesić oko. Dajcie znać, co wy uważacie o tej oprawie graficznej. No i proszę Państwa, teraz przechodzimy do najświeższych informacji, czyli do mapy Hogwarts Legacy. Kluczowe lokacje do znalezienia w grze. Poza przemierzaniem majestatycznych, zielonych krajobrazów z Hogwarts Legacy będziemy można znaleźć wiele lokacji znanych z uniwersum Harry'ego Pottera. Mimo że nie wiadomo o wszystkich z nich do momentu faktycznej premiery gry, sporo można wywnioskować z opublikowanych dotychczas przez twórców materiałów. Jak dotąd mogliśmy się dowiedzieć o takich lokacjach jak oczywiście Zamek Hogwart, Zakazany Las, wioska Hogsmeade, stacja Hogsmeade, ulica Pokątna. I kilka słów o mapie w grze i szybkiej podróży. Podczas gry minimapa będzie znajdowała się w rogu ekranu, jednak możliwe będzie jej wyłączenie, aby poprawić imersję i lepiej czuć się magiczny świat. To jest standardowy zabieg, tak myślę, od kilku lat ładnych w branży gier, gdzie twórcy po prostu dają taką możliwość wyłączenia kompasu, wyłączenia mapy, tak, wyłączenia minimapy i różnych innych elementów interfejsu. W takim stopniu, który odpowiada graczowi. Potwierdzone zostało również to, że w grze będzie można skorzystać z szybkiej podróży. Wystarczy podejść do jednego z odznaczonych miejsc, a następnie przy pomocy proszku Fiu przenieść się do odkrytego wcześniej punktu. Znów, w tej kwestii duża dowolność. Jak wiadomo, jest to świat magiczny. Mogą w różny sposób twórcy przedstawić tutaj nam tą szybką podróż. Zdecydowali się na coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać już w samej grze. I proszę Państwa, kolejna świeża, powiedzmy, informacja. Simon Pegg wcieli się w postać dyrektora Hogwartu. Phineas Black powinien być dobrze znany zarówno miłośnikom książek, jak i filmów o przygodach Harry'ego Pottera. Portret byłego dyrektora Hogwartu wisiał bowiem między innymi w gabinecie Albusa Dumbledora, który korzystał z pomocy swojego poprzednika i za jego pośrednictwem przekazywał informacje Syriuszowi i Harry'emu na Grimmauld Place.
12, gdzie również znajdował się obraz z podobizną Phineasa. W Hogwarts Legacy w postać Phineasa Blacka wcieli się natomiast Simon Pegg, brytyjski aktor, komik, scenarzysta i reżyser filmowy. W najnowszym materiale poświęconym Hogwarts Legacy aktor opowiada natomiast o postaci Phineasa Blacka. Co ciekawe, był on najmniej lubianym dyrektorem w historii Hogwartu. Wydaje mi się tutaj, słuchajcie, osobiście, że jest to spowodowane tym, żeby znów odciąć się niejako od serii o Harrym Potterze i mieć tą dowolność w kreowaniu tego świata. Oczywistym jest, że w XIX-wiecznym Hogwarcie nie mogli tutaj twórcy przedstawić Albusa Dumbledora, tak? Który w tamtych czasach raczej nie żył, a jeżeli żył, to był <laughs> bardzo, bardzo, bardzo małym dzieckiem, tak? A więc słuchajcie, wydaje mi się, że właśnie to jest tym podyktowane, żeby po prostu mieć dowolność w kreowaniu tego świata, tak? No i cóż, ostatnia taka duża informacja to przypomnijmy, że premiera 10 lutego Hogwarts Legacy, osobiście bardzo czekam na tą grę. Posiadacze edycji Deluxe będą mogli rozpocząć zabawę 3 dni wcześniej. Także wow. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami premiera gry na PlayStation 4 i Xbox One odbędzie się natomiast 4 kwietnia, a na Nintendo Switch tytuł trafi dopiero 25 lipca. To są te daty premier, które zostały jakiś czas temu już no właśnie przesunięte. Zainteresowanych zachęcamy również do zapoznania się z wymaganiami sprzętowymi. Ja tych wymagań sprzętowych nie będę Wam tutaj już przedstawiał w filmie, natomiast podrzucę Wam w opisie tego filmu. I cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej, hej.
Magic, both beautiful and powerful, binds together our long history. That common bond we share is the legacy of Hogwarts. Now it is time to add your own story to these hallowed halls and quite possibly shape the future of the wizarding world.